No dobra. Lecimy. Teraz V. Mam V, spokojnie. Kurde, kolory tutaj to mi się tak nie podobają. Nie widzę dobrze. Ja ślepy jestem, to jest najgorsze, wam powiem. Oczy już nie te, co kiedyś. <laughs> O, jest ktoś. Dobra. No to szukamy. Szukamy was, kurka wodna, kamperzy! Kamperzy! Gdzie są ci kamperzy? Ej, myślałem, że to jest czołg, a to są drzwi. I tutaj jest czaszka. Ej, to jest straszne, jest czaszka. Czaszka jest. W drzwiach. Ktoś umarł. I zostawił czaszkę. Ej, tu jest takie miejsce do schowania się w sumie. Ty, nic paniu, jeden z drugim. No. To miejsce ja znam z turniejów, także niestety. Ale zbyt oczywiste. Zbyt. <laughs> Kurde, te ściany mi tak ryją baniak. Chyba tu nikogo nie ma. Wydaje mi się, że tu nikogo już nie ma. Lol. Pusto coś. Tu? Nikogo tu nie ma? Kurna. Ale pusto.
Ej, gdzie wy? O, siema! Zobaczę, czy on kogoś nie zasłonił. Przegapiłem czołg? Nie zobaczyłem kogoś? Serio? Jestem ślepy? No nie gadajcie, że już kogoś nie zobaczyłem. Naprawdę jestem tak ślepy? Nie mówcie tylko gdzie, ale... Ja jestem ślepy. Ja naprawdę. Ja na okulary muszę zbierać chyba. Nie, ja naprawdę, ja jestem ślepy. Ja wiem, przepraszam. Te okulary za mało dają. Scam. Ej, jest problem, bo... Ty, kurna, to jest czołg! Widzę go! A! <laughs> Ty. A, mam cię, dziadu jeden. Ale powiem ci, 1000 IQ. Serio, naprawdę. Ja to miejsce znam z turniejów, tak samo z turniejów. Ale zarąbiste. Dobre miejsce było. Drzewo ktoś połamał. Ale nic nie widać. Kurna no. Mam! Jest. Dobra. Powoli jakoś to... Mówicie, że okulary by też nic nie dały mi. Możliwe. Jest. Nie mogę strzelić, bo nie mam pocisków. Ej, nie wolno się ruszyć malu, ale no nic się nie stało, no. Kurde, czas tracę. Niedobrze, że ten... Mam magazynkę, bo...
Ja myślałem, że to jest czołg, a to są kartony. Ale jakie niebezpieczne kartony. Tu nic nie ma. Oj, multi, multi, jesteś kurna tak ślepy. Wstyd. A tu coś... Tu się da wjechać? O! Ale ty spaliłeś, gościu, strasznie! Bo ja bym cię nie zobaczył, ale ty zacząłeś się ruszać wieżyczką. Gdybyś nie ruszał tą wieżą, bym cię nie zobaczył. Oj, naprawdę. Niepotrzebnie tą wieżą ruszałeś. Strasznie tutaj to cię spaliło. Na własne życzenie. Ja bym go nie dostrzegł, ale no jak zaczął ruszać wieżą, no to... Kurde, oczywiste, że się... A, chciał tutaj zaskoczyć. Laj z traktorkiem. Tutaj nie wiem, czy nie da się wjechać jakoś. Jakby tutaj ktoś was wrzucił, to byście mieli fantastyczną miejscówkę. No, mam nadzieję, że tam nikt nie wjechał, co nie? A tutaj tak mi się wydaje, że można łatwo wygrać, bo ja nie zabiję nigdy was. Jakby tam wjechać kilka czołgów, to słabo dla mnie. Nie wiem, ilu zdjąłem. Ile jeszcze? Myślę, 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 myślę. Jeszcze muszę zobaczyć tutaj.
Ja też muszę kupić okulary. O, no i widzisz. To jesteśmy w tym samym teamku. Coś mnie tak zmyliło w oko. Oczy mnie zmyliły. Pozdrawiam! Ale kurde, no nie byłeś zamaskowany w żaden sposób. I to nie pomogło, nie ukrywam. Miejsce dobre, no bo nie szukałem tutaj. No dobra. Została górka, no. Na tej górce być musicie, no nie ma innej opcji. Czas na zamek. Ci na zamku mają najwięcej szczęścia, bo tam pojechałem najpóźniej. Ja na czacie z ręką na sercu mogę powiedzieć, że nikogo nie znalazłem. Także ja nikogo nie znalazłem. Z czatu. Dobre miejsce. Dobre, naprawdę dobre. Ale wszystkie kąty sprawdzam, co nie? Kąt po kącie. Każdy kąt. Zresztą napisaliście mi, że kogoś nie zobaczyłem już, więc... Nie wiem, ale no kogoś nie zobaczyłem podobno. Nie wiem, kurna, czy tu się... Cholera jasna. To nie jest o złoto, to jest o paczki.
O trzy paczki, o trzy paczki. No kurde. A, ty, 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 ty. No dobra. Tutaj taka skrytka. Rozwalę budowlę na kapie. Nikogo nie widzę. Ciekawe, ilu zdjąłem. Najbardziej mnie to zastanawia. Ilu? No dobra, gdzieś tu ktoś jest, kurna, ale... Tak szczerze to... Kurde, no! Gdzie? Skąd? A tu się da wjechać? Tu nikogo nie ma. Ej, no był dźwięk, ale... Kurna, tutaj to nie. Tu nie. Nie. Ja pierniczę, no. Gdzie wjechał? Tu nie ma.
Jak mi się ktoś wtrynił do budynku, to będzie mi smutno. No kurna, no nie wiem! Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że to jest jakaś pozycja, w której obliczu jestem... Co macie? No kurna, no. No jestem wykryty, no dobra, no ale... Tu jest dziupla jakaś. No kurna, wypierniczaj!
No kurna. Nie, no po prostu nie mogę, no idź kurna, wyjedź do człowieku. Co jest? O! Dobra, mam. No kurna, no tam... Jest jakiś cheat. Wjechał, kurna, w jakiś... Ty draniu tam, kurna, wypierniczaj z tych krzaków, kurna, dziadu jeden. On wie o czymś, o czym my nie wiemy, słuchajcie. Skurna, jakiś haker. Kurna, no wypierniczaj z tych kurna murków jakiś dziadu jeden. No jak to jest możliwe, że ja go nie widzę? Tu wjechałeś? Kurna! Już. Tu się nie da wjechać chyba, co? Nie, ja Wyjedź stąd, kurna! Sio, wyjeżdżaj!
Nie wierzę w to!
Promilsp siema multi.
Nie wierzę w to!
Chciałbym do klanu PNG, nick Promilsp i chciałbym ustawić od razu limit na 50 bitew.
Nie wierzę w to! Nie, ja po prostu kurna ślepy jestem, widzowie.
Pozdrawiam 5 złotych.
Jezu! Kurna. Chodź tym kurna ostatnim do mnie. Chodź tu! <sighs> Kurna. Przeżyją. Dobra. 1. MS1, kurna. Na górce, no tak, zapomniałem o tym. Ja cię kręcę, zapomniałem o tym, że mógł spaść w przepaść. Aj, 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 aj. Zapomniałem, że na tej górce mógł tam stanąć. Yes. Ale mamy wygranego. Mati Z. Mati Z. Ależ blisko był ten gracz tam, co stał. Ale mało mu brakowało. Ten co chyba z 10 minut wokół budynku go goniłem. Boże, 10 minut jeździłem i go szukałem. A on w tej wnęce stał, mówię, no co za cheater. Już myślałem w pewnym momencie, że co? Że po prostu ten typek jakoś wyleciał za mapę, kurna, no już szukałem go przez budynek w oknach, myślę, kurna, może przez okno przejechał, już mi tak odbijało, już mi tak wnerwił, już jedyne, o czym myślałem, to tylko kurna, no gdzie on jest? Gdzie on się schował? Skubany, 10 minut szukałem. Masakra. Mati, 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 ale już mnie cholera trafiła, naprawdę. Gratulacje dla Matiego. 3 paczki świąteczne, ale naprawdę, masakra, masakra była. Naszukałem się. Aż